Dzisiaj mam dla Was Galaxy Watch 8 Classic. Zegarek, który powraca do korzeni, mamy tu obracany bezel, ale tak w zasadzie pierścień powraca co drugi rok w Samsungach. A co tu jeszcze się zmieniło? Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od designu, bo tutaj od razu widać, że to zegarek, który budzi skrajne emocje. Samsung powrócił do klasycznej, obrotowej tarczy, ale nazywanie go klasycznym to chyba małe nadużycie. Ja mam na testach wariant z białym paskiem imitującym skórę. Tarcza zegarka wyglądem poszła w kierunku modeli Ultra, więc jest bardziej kwadratowa, ale sam ekran jest nadal okrągły. Nie jestem wielkim fanem tego designu, chociaż po czasie powiem Wam, że już się do niego przyzwyczaiłem. Ale jedno muszę przyznać, pod względem jakości wykonania jest bardzo dobrze. Mamy tutaj stalową kopertę, spód z tworzywa, do tego czujniki pokryte ceramiką. I co najważniejsze, jest on z certyfikacją IP68 oraz ma militarny standard MIL STD 810H. Więc spokojnie możemy zabierać go na basen czy też wędrówki. Pierścień wystaje ponad ekran, dodatkowo go chroniąc. A co z paskiem? No tutaj robi się ciekawie. Samsung zmienił nieco swoje mocowanie, ma sprawić, że zegarek będzie lepiej leżał na nadgarstku i czujniki będą lepiej przylegały do ręki. Nowy pasek, choć wykonany z jakiegoś tworzywa sztucznego, które imituje skórę, jest w sumie wygodny. Wypustki od spodu zapobiegają odparzeniom, no i faktycznie Watch 8 lepiej układa się na nadgarstku. Niestety przez autorskie złącze możemy korzystać tylko z tych dedykowanych pasków. Systemowo mamy tutaj Wear OS, czyli to, co najlepsze w świecie Google'a. Sklep Play ze wszystkimi aplikacjami, Google Maps, które uruchamiają wskazówki zaraz po uruchomieniu map na telefonie, Spotify z możliwością pobierania muzyki offline, jak mamy premium, Google Pay, czyli możliwość płacenia bez kombinacji, jak na konkurencyjnych zegarkach. Wszystko jest tu w zasadzie na wyciągnięcie ręki, tych aplikacji jest tu multum. To po prostu bardzo uniwersalny i wszechstronny system. Ale co ważne, Samsung wprowadził na niego swoją nakładkę One UI 8, no i animacje są płynne, a do tego dochodzą przyjemne wibracje haptyczne. Całość działa nienagannie i korzystanie z tego zegarka jest po prostu bardzo, ale to bardzo przyjemne. O dostępnych funkcjach i aplikacjach można by zrobić oddzielny materiał. Na zegarku bez problemu wyświetlimy zdjęcia, odpowiemy na powiadomienia zarówno klawiaturą, gotowymi gestami, czy też głosowo. Mnogość tych opcji jest tu ogromna. Połączenie i kooperacja z telefonem z Androidem wypada niemal tak dobrze, jak w przypadku Apple Watchy, które są na iOSie. Z poziomu zegarka możemy odbierać połączenia, głośnik i mikrofon wypadają też akceptowalnie. Nie jest to jakość idealna, ale tak awaryjnie, żeby odebrać, jest ok.
Przejdźmy teraz do serca tego zegarka, czyli ekranu. Mamy tutaj panel AMOLED o przekątnej 1,36 cala, chroniony szafirowym szkłem. I choć na papierze 1,36 cala może wydawać się małe w porównaniu do 1,5 czy nawet więcej w innych modelach, to w praktyce jest to bardzo dobry i czytelny wyświetlacz. A wisienką na torcie jest jego jasność. Samsung deklaruje aż 3000 nitów. Chociaż pomiary laboratoryjne zawsze trzeba brać z przymrużeniem oka, to w codziennym użytkowaniu ekran jest czytelny nawet w pełnym słońcu. Ale to, co naprawdę robi wrażenie, to mnogość opcji sterowania. Oczywiście jest ten klasyczny, obrotowy bezel z wyraźnym, przyjemnym klikiem. Do tego trzy programowalne przyciski. Górny, który możemy skonfigurować na przytrzymanie i dwuklik. Możemy na przykład uruchamiać ostatnie aplikacje albo asystenta Gemini. Środkowy i dolny mają nieco bardziej ograniczone możliwości, ale i tak to ogromne ułatwienie. Co więcej, Samsung dołożył do tego gesty bezdotykowe, które uzupełniają fizyczne sterowanie. Przydałaby się większa możliwość personalizacji poszczególnych przycisków i gestów, ale po chwili przyzwyczajenia jest i tak całkiem nieźle i intuicyjnie. Teraz dochodzimy do aktywności, czyli to, z czym Samsung nie zawsze radził sobie idealnie. Jednak te ich czujniki odstawały od konkurencji swoją dokładnością. W Galaxy Watch 8 Classic mamy ten sam sensor co w wersji Ultra, Bioactive Sensor, ale czy działa on lepiej? Sprawdziłem to oczywiście w realnych warunkach, zrobiłem kilka treningów biegowych z tym zegarkiem i porównując go do Huawei Watch 5, który też nie jest idealny, widać jednak, że GPS potrafi się gubić. O ile na otwartym terenie mam wrażenie, że jest tu jakiś algorytm, który prostuje trasę według GPS, to jednak w lesie nie jest idealnie, a co najgorsze, miałem dwa razy tak, że zegarek się po prostu zgubił i po 3-4 kilometrach nie zliczał mi dalszej trasy. W sumie ten problem miałem już z poprzednimi zegarkami od Samsunga, więc raczej to nie jest kwestia tego jednego egzemplarza. Nie jest to więc sprzęt dla osób zaawansowanych, którym zależy na jak najdokładniejszych odczytach, ale do sporadycznego biegania czy spacerowania jest wystarczająco i będzie ok. Wyniki tętna też nie są najdokładniejsze. Zegarek ma tendencję do zawyżania tętna względem pasa na klatkę, którego używam. Średnie tętno wypadało podobnie, ale po prześledzeniu wykresu widać, że nie zawsze pomiar jest idealny. Dlatego mówiąc wprost, do poważnych zastosowań sportowych ten zegarek po prostu się nie nadaje, ale dla amatora będzie wystarczający. Z nowości jest teraz asystent treningowy, który każe nam zrobić bieg próbny przez 12 minut, a później ustala nam na podstawie tego plan treningowy. To akurat dla osób, które zaczynają i nie wiedzą, jak się do tego zabrać, jest przydatne. I właśnie tak jak wspomniałem, jak raz na jakiś czas się ruszacie, to mamy tu sporo statystyk, ten asystent treningowy też jest dodatkową motywacją do ćwiczeń, no i dla takich osób jest to dobry wybór. Bateria w tym zegarku, chociaż została i tak już usprawniona względem poprzednich modeli, to nadal oferuje niecałe 2 dni na jednym ładowaniu przy dwóch aktywnościach po około godzinę.
Porównując go do zwykłego Apple Watcha, no to nie jest źle, ale na przykład porównując do OnePlus Watch 3 z tym samym systemem, który wytrzymuje nawet 6 dni, no to już jest przeciętnie. Do tego OnePlus ładuje się w 40 minut, a Samsung ponad godzinę. Nie mówię już o zegarkach Huawei czy też Amazfit, które spokojnie mogą wytrzymać nawet 2 tygodnie na jednym naładowaniu. Żeby nie było tak źle, Samsung jednak ma coś, czym się wyróżnia, czyli wersję z eSIM. To jedyne zegarki na naszym rynku z Wear OS, które oferują to rozwiązanie. Pytanie tylko, czy ten jeden argument wystarczy. eSIM też zjada baterię i wtedy musimy ładować zegarek codziennie, ale dzięki temu smartwatch działa niezależnie. Nie potrzebujemy w ogóle smartfona, możemy odbierać połączenia, puszczać muzykę online, być w zasięgu, nawet jak nie mamy ze sobą telefonu albo telefon nam się rozładuje. Więc jak ktoś potrzebuje eSIM i Wear OS, no to w sumie nie ma wyboru. Tylko teraz jeszcze kwestia ekosystemu. Zegarek ma pomiar EKG, pomiar ciśnienia, tylko tutaj jest problem taki, że żeby z nich korzystać, musimy mieć smartfon Samsunga. No i rozumiem ograniczenia, że to jest zegarek z systemem Android, więc działa tylko z Androidami. Ale tu dochodzi jeszcze kolejne ograniczenie, że jest kilka funkcji, które działają tylko z Samsungami. No i tak w zasadzie, żeby w pełni móc korzystać z tego zegarka, musimy mieć smartfon Samsunga, a to moim zdaniem sporo ogranicza ich potencjał. Do połączenia zegarka ze smartfonem z Androidem potrzebujemy aplikację Galaxy Wearable, czyli aplikację, która łączy nam zegarek ze smartfonem. Tam możemy też zmieniać ustawienia zegarka, pobierać tarcze, pobierać aplikacje na zegarek, czy zmieniać ustawienia na zegarku. A do wyświetlania statystyk tych aktywności zegarka potrzebujemy kolejną aplikację Samsung Health. I w niej możemy śledzić nasze statystyki, podgląd snu, tętna. No tych statystyk tutaj jest sporo, one wypadają całkiem nieźle, chociaż no, tak jak wspominałem już wcześniej, przy GPS-ie, przy tętnie, no nie jest idealnie, ale no jest akceptowalnie. A na Samsungu mamy jeszcze kolejną aplikację Samsung Health Monitor, no i tam mamy już pomiar EKG, pomiar ciśnienia, więc no na Samsungu mamy jeszcze tą trzecią aplikację, której brakuje na pozostałych Androidach. Dla kogo jest więc nowy Galaxy Watch 8 Classic? Jeśli potrzebujesz Wear OS, eSIM i żyjesz w ekosystemie Samsunga, no to w sumie nie ma lepszego wyboru. Ale osobiście ja bym chyba wolał starszy model Galaxy Watch 6 Classic. Ma niemal to samo, a można go wyrwać już poniżej tysiaka. Galaxy Watch 8 Classic wyróżnia się jaśniejszym ekranem. No, mamy teraz nowe te gesty. Zauważyłem też, że jest sporo zwolenników obracanego pierścienia, chociaż Samsung tak w zasadzie nie oferuje niczego, co znacząco postawiłoby go ponad konkurencją.
OnePlus Watch 3 z tym samym systemem wygląda również nieźle, a wygrywa baterią, ładowaniem, ceną. Brakuje mu tak w zasadzie tylko eSIM. Samsung Galaxy Watch 8 Classic to solidny zegarek, ale w porównaniu do poprzednika tak w zasadzie dostaliśmy to samo opakowane w nową obudowę. Nie wyróżnia się on za bardzo na tle konkurencji i cenowo na start ponad 2000 zł to jednak moim zdaniem sporo. Chociaż patrząc przez pryzmat poprzednich modeli, pewnie będą szybko obniżki, no i jak będzie bliżej 1500 zł i zależy Wam na wszystkich smart funkcjach Wear OS, wtedy może to być dobra opcja. Dajcie znać, co Wy sądzicie o Galaxy Watch 8. Czy Samsung ma szansę zdobyć jeszcze trochę rynku? Czekam na komentarze i zachęcam do zaglądania na spidersweb.pl po więcej testów i recenzji. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Dzięki i do następnego. Cześć!